Widzowie, dzisiaj będziemy rysować, a ktoś musi to dorysować. Przez mm, amator, amator weź. Ja, ja mam coś rysować. No i co tu mam zrobić? Dobra, to nie trawka. Szybko musimy to zakończyć i być, i być lepsi od Miłosza, bo Miłosz nie ma szans. No nie no. Dobra. O, i to ładna trawa wyszła. Teraz coś czarnego potrzebuję. O. <coughs> Zaraz widzę, że mi się tak kicha. Ale kicha mi się z radości, że wczoraj dobiłem dwieście subskrypcji. A więc zasubskrybuj dzwonki kanału. Oczywiście nie musisz, nie zmuszam. Ale by było fajnie. No nie, już się kończy czas. No co to jest?
No, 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 zupka pomidorowa.
Przepraszam. To jest zupka pomidorowa?
Tak, zupki pomidorowe.
A, a to mi wygląda na samolot, wiesz?
<laughs>
Nie gadaj już, no to dorysuję. No to muszę na pewno coś tu zetrzeć. Zetrze to. To. A ja narysowałem ładny domek.
Ja muszę zacząć cały dom.
Mm. On mi starł cały domek, no.
Teraz buduję jest, weź.
E, nie umiem rysować samolotów, więc... Nieważne.
W środku będzie kubka.
Nie.
To
No i co tu jeszcze może być? E, już się czas kończy! To ja wezmę tu jeszcze taki ogonek, no i takie coś.
Tylko tego pies.
No i ładnie.
Nie zdążyłam pieska zrobić, a to jest kubka.
No!
Pieska.
Już nieważne.
Ja cały samo.
Muszę ze zetrzeć cały ten domek, bo jest ohydny i wredny. Już nie umiem rysować. Teraz muszę trochę zetrzeć tu. Trawę zrobiłem niebieską. No, no. To dobra, teraz gumka. Gdzie to to? No, zrobię takie. No i taka będzie trawka. No, <laughs> ja to gumką rozbiję znowu. No dobra, szybko, żebym już mi tego nie zepsuł znowu. Tu jeszcze taki dach. Łokn.
To nie jest niebieska trawa. Pomalowana.
Co to jest? Przepraszam, co to jest?
Niebieska trawa pomalowana. Muszę coś zrobić.
No czemu ty mi psujesz moją minę? A ja zepsuję całą twoją. Całe twoje, <laughs> hehe.
Coś ty. Ciebie. Najładniejszej trawy.
No dobra, a ja ciebie narysuję, wiesz?
Ja ty... Ja ja się jednorożca.
No, mimo że będzie rysował jednorożca.
Zielonego.
Kwadratowa głowa. No. <laughs> Proszę, i to ty prawdziwy. Zaraz zobaczysz.
To jest, to jest przód, a to jest dupa.
E. H.
I, gło, i głowa jest
Nie już. Nie mów tak na filmie.
To
No. No i już wygląda czas zakończyć. No i co? No czemu on nie zobaczył mojego rysunku? Je jeszcze raz, Miłosz. Teraz ja, Miłosz, do mnie chodź.
Nie.
E, Dumno, robot, Halloween. To niech będzie
Czerwony?
Halloween. No.
Cytuję, jaki kolor?
Które chcesz?
Czerwonym?
No.
To...
Iron Man, czyli amator. Dobra. Dobra. Narysuję ciebie w, w twoim przebraniu.
Nie to.
<laughs> No i pięknie. He. No dobra, Miłosz, nie pokonasz mnie teraz naprawdę. To jest najpiękniejszy rysunek, jaki w życiu zobaczę. Jeszcze uszy dorysuję, uszy. Uszy. E...
Widzę, ale... Ale to nie widzę.
No dobra.
Widzę, wyglądam jak pies.
No to już tyle wystarczy.
No tak. Zielone włosy.
Pięknie wyglądasz, prawda? <laughs> Zacięło.
Czemu ja pięknie zrobiłeś akurat? To jest te. Gubaki mogę robić.
W prawdziwym życiu Miłosz jest chudy.
Teraz Oskar, a ja jaki, teraz Oskar, jaki kolor lubi ja się.
No dobra, już coś teraz. Narysuję zombie.
A ja się Oskar, jaki kolor lubię bardziej.
No nie umiem rysować w ogóle. Czekaj, hop, hop, hop. No nie, czas mi się kończy. Do, do, dobra, zombie, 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 zombie. Zombie, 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 zombie.
No nie, co to jest?
Już Oskar lubi różowy.
Nie lubię różowego. Przestań. Nie lubię cię. Te... Ja, ja cię nie lubię.
Tata już nie.
K.
Jestem
No dobra, muszę coś narysować. Ej, a co, a no tak. Będzie zombie. Rysuję najpiękniejszego zombie na świecie. Nie wiem, po co ja się tak patrzyłem i nie wiem, co to napisałem. No. No nie, co to jest? Ale piękny rysunek. Chyba Miłosz bardzo lubi kolor różowy.
Nie, nie lubię. Żaden.
Polubisz różowy tylko. Tak? Tak?
Kolor rozmazuje.
A, no dobra, muszę coś wymyślić. Coś fajnego. Mm. To będzie straszny dziaduś.
A, a teraz mam gumkę. Weź.
<laughs> To będzie straszny miałkotek. <laughs> Wygląda jak Miłosz, gdy łazi po błocie.
Miał
No ja lubię miałkotki. Szczególnie małe.
Dej,
No nie, no nie zobaczył mojego miałkotka, więc to było na tyle, widzowie, więc nara i do zobaczenia.